Na szczęście, jak dobrze wiecie, mam jeszcze drugiego psa. Ta oto przepiękna Akitka. Rzekomo jest urodzonym myśliwym. Miau. Sprawdzimy ją za chwilę. W teście szczura. Plan jest identyczny. Junk, Akita Junk siedzi w salonie. Wyjątkowo, bo ona przeważnie rezyduje na dworze. No ale na czas przeprowadzania eksperymentu ze zdalnie sterowanym szczurem musiałem zarządzić mały apartheid i Junginka pomieszka sobie z nami, a pudel przebywa na dworze. Niech przynajmniej raz dowie się, jak to jest. Chodź, Jungi, chodź. No chodź tutaj do mnie. Widzisz, pan ma szczurzą różdżkę. Junk. Bierz go, co to jest? Szybko bierz tego szczura. Schował się. Jungi, bierz szczura. Rozumiesz, co się do ciebie mówi, czy nie? No zobacz, jaki brzydki. Panie ratuj, tak? To jest twoja odpowiedź? Panie ratuj? Ja nie wiem, co jest nie tak z tym szczurem. Mam nadzieję, że z tym szczurem jest coś nie tak, a nie z moimi psami. Że totalnie nie były nim zainteresowane. Czy on jest za mało realistyczny? Czy on jest jakiś sztuczny? A może to po prostu moje psy są zbyt mądre? Nie dały się nabrać? No cóż, wygląda na to, że aby oszukać moje psy, będę musiał nieco podnieść poprzeczkę realizmu tych pranków. A jeżeli wy macie jakieś pomysły na psie pranki, zapraszam na mojego Instagrama. Możecie komentować i podsyłać swoje pomysły. A my zobaczymy się za niedługo. Pozdrawiam, Adbuster i jego psiaki.